Hayao Miyazaki jest człowiekiem o specyficznym i często niezbyt optymistycznym czy miłym podejściu, a w dodatku gdy chce osiągnąć jakiś cel, zrobi to za wszelką cenę. Pokazuje to sposób, w jaki przekonał Takeshiro Hondę, czyli reżysera animacji w Chłopcu i Czapli, do podjęcia tego stanowiska. Uznawany za jednego z najlepszych japońskich animatorów Honda miał do wyboru dwie opcje: pracować nad nowym filmem Miyazakiego lub pracować nad nowym filmem Ewangeliona Hideakiego Anno. W tamtym czasie 75-letni Miyazaki, chcąc mieć go w swojej produkcji, powiedział takie słowa: Nikt w rodzinie Miyazakich nie dożył 80 lat. Musimy to zrobić teraz. Zostały mi może tylko 3 lata, a więc to będzie prawdopodobnie mój ostatni film, dlatego musisz wejść na pokład. Żaden animator nie może odmówić Hayao Miyazakiemu, gdy tak mówi. Ostatecznie Honda został reżyserem animacji Chłopca i Czapli, mówiąc w niedawnym wywiadzie takie słowa. To było bardzo podstępne z jego strony, patrząc na to z perspektywy czasu, gdyż ma już 82 lata, ale kiedy Miyazaki-san mówi ci coś takiego, naprawdę nie masz wyboru. Po więcej zakulisowych informacji z powstawania Chłopca i Czapli zapraszam już niedługo.